Nagrywanie. O Boże.
Ej, po tej rundzie, jak to skończymy tą grę, to ja włączam O B S-a, nie? To jest
Chłopie, ja już to teraz nagrywam, ja to teraz już nagrywam.
Ty, to jest genialne na streamowanie.
Dobrze, nagrywaj. Co tu się kurwa dzieje?
Jezu.
Ej.
Ej, to jest fajne do streamowania, bo to się ciągle coś dzieje.
Tak bez kitu. Kurwa, zatrzymaj się, ja zaraz epilepsji dostanę. Co jest kurwa, czemu tak spierdala?
Ja tak samo.
Zatrzymaj się, zaraz epilepsji do...
O!
O kurwa.
O kurna, co to jest?
O kurwa!
O nie, to osta...
O chuj!
Ej, te ostatnie, które
Co?
Co się dzieje?
są, to, to one budzą we mnie strach, nie?
A dobra, musimy wybrać dobrze teraz. Nie, to jest takie, gdzie więcej biegnie, gdzie więcej to się przychyli, gdzie więcej.
A, dobra.
Ej, jestem pierwszy, jestem pierwszy!
I to obok siebie?
No, no wy gnoi gr grupie. W grupie.
Ej, let's go, ja jestem prawie pierwszy, co tu się dzieje?
Dobra, będę.
Ja tak samo, ja tak samo, ja tak
Ja też.
Ej, bo osiem osób tylko może przejść.
samo.
O ludzie, to lecimy!
Co jest?
Czemu, <laughs> czemu ja na
Y, jako
Jest
brzuchu byłem?
pierwszy.
czołówka!
Nie! Wywaliło mnie na początek.
Kurwa, to jestem ja, dobra.
Dobra, lecę, lecę, lecę.
Jestem trzeci, jestem trzeci, jestem trzeci!
Jest drugi!
Ja nie wiem, gdzie jestem.
Nie, nie mogę.
Dobra, ja już meta!
Ja
No i
Ty, będę drugi!
będę pierwszy! Jestem pierwszy!
Jestem drugi!
Nie ma czwarty! Co jest? Piąty, dobra, ujdzie! Ty, ej, jak ktoś tam ma Rzymianina skin, ale fajny.
No i to genialne jest.
Ej, też...
A to są darmowe skiny, czy trzeba płacić?
Ze mną, ze mną, dawaj!
Zrobiłem to.
Nie, płacić.
Dobra, doszedł, doszedł.
Zrobiłem to, zrobiłem to.
W losowaniu można.
Eee.
Ej, wszyscy przeszliśmy, czy ktoś nie?
Ja przeszedłem.
Ale...
Ja też wszedłem.
Trójka przeszła.
To nie przeszedłem.
Ej, siema! No właśnie.
Dobra,
Co jest?
To odpadł z nas.
lecimy dalej.
Ej, trzeba się nauczyć, jak to spychać, jak będziemy przed metą, metą to trzeba...
O kurde! Zobaczmy, czy będą białe klocki.
O!
<laughs>
Dobra, może przejść siedmiu, może przejść siedmiu.
Dobra.
O co tu chodzi? Aha.
O kurwa, nie!
To jest...
Nie!
Nie dam, nie dam się!
Nie.
Parker!
No nie.
O! O Jezu, jak ja spadłem!
O,
Jest myśl Parkera!
nie, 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 nie. Na sam dół spadłem.
Nie! Jezu.
Aha, odpadasz?
A bo to już jest taka finałowa, że tylko jedna osoba wygra.
Nie jest finał przypadkiem?
Tak. Bo siedem osób...
Nie!
O!
Nie!
Nie!
Jestem na samej górze dalej.
A, to ty chuju!
Spierdala!
No kurde!
Kurwa! Odpadł!
<laughs> Dwie osoby zostały.
Dwie osoby, ja
Zeno, Zenon też spadł.
Kurde.
Kto został?
Dobra, ostatnia osoba.
Ej, dobra, robimy tak, dajcie mi chwilę, ja idę. Ja... Zagrajcie jedną, albo nie, dajcie mi chwilę, idę z psem, wrócę, okej?
Kurde, wygra.
Co tu się kurwa dzieje?
Cholera, ja już nagrywanie odpalam.
Dobra.
Ja, nagry ja nagrywam już trzy minuty, ja trzy minuty nagrywam to.
O B S. Ja nie chcę mi się O B S odpalić.
Pierdolę, jak to jest spierdolona, co jest?
O dwadzieścia jakichś pucharków dostałem jak w tym, w Brawl Starsie.
Ej, chwilę, ja tylko na chwilę wyjdę.
Dobra, ej. Ej, szkoda, że...
Ja też.
To ja też wyjdę na chwilę.
Ej, ten, ta gra ma własnego Discorda.
Dobra.
Ja to co, gramy się czy nie?
Yy, gramy na poważnie
Eee,
Tak.
teraz.
czy...
O kurwa, mogę być nigerem.
Ej, poczekajcie, poczekajcie. Ja sobie może jakiegoś skina kupię, okej?
Ja pierdolę, chłopco.
Kupisz człowieku, czy ty wydasz tą grę?
Eee, nie...
Chłopco wydaje na to pieniądze gry.
Nie stać mnie na...
Na to pieniądze gry.
Ale nie, te diamenciki mi chodzi, za te diamenciki, ale widzę, że nie mogę.
Na to gry. A ja mam pięć. A co za nim można zrobić?
Ja w ogóle... O, o, będę czekoladowy!
Ale ty możesz sprawdzać sobie, ja pilnuję.
Będę czekoladowy.
Sklep. Ty też?
<laughs>
Yy, ej, bo jakieś darmowe nagrody są za darmo w sklepie.
O.
Yy, weźcie sobie.
Ja już odebrałem, nic nie
Skina można wydropić.
Ja już odebrałem, ja już odebrałem.
zostało.
Ja właśnie teraz odbieram.
Ja dopiero za...
I mam skina! Nie! dziesięć klejnotów, a tak a mogłem być pszczółką.
Ja, dosta ja dostałem, dostałem pięć skinów, pięć tych, tych żetonów, a prawie miałem skina. Bez sensu.
Dobra.
Wiecie, ja dostałem dziesięć, że to y, dziesięć gemów, a prawie miałem pszczółkę.
Tak blisko to.
Ej, dobra, kto... Ej, to ludzie Z W, Z W, ja zaraz wracam, okej?
Jezus.
Dobra, ja otworzyłem.
Spoko.
Dobra, odpalam.
Siemaneczko, z tej strony Zeler, czy coś tam dzisiaj sobie gramy w, w Stumble Guys, jakieś tam podróby Fall Guys.
Po chuj ty się witasz, serio?
Ja sobie zrobię to dla jaj teraz, wiesz, ja to wytnię. <laughs>
No, to jest po prostu dla cringe'u.
Wiem o tym.
Ja to po, ja to po prostu włączyłem nagrywanie i nagrywam i chuj.
Już gramy?
Nie, nie, ale szczerze, dla kita witam się typowo dla beki i dla cringe'u, nie?
Ej, to jest takie typowe.
Najlepiej się widać w montażu, nie?
Kiedyś na YouTube będziesz...
What the fuck?
To jest takie... Dobra, to jest trudne.
O Boże.
Dobra, łatwo.
O kurde, kule
Pszczółka!
Dobra,
Ej!
śnieżne.
O, jest znowu Zelera.
lecimy.
Znowu idę do
Tu jest pszczółka.
Siema.
finału.
Jestem pierwszy?
O nie!
O kurde.
O, sz...
Drifty!
Tu trzeba skakać, ej, skaczcie!
<laughs> Tokio Drift.
Nie spychać mnie, no.
Tu jest Tokyo Drift.
A!
<laughs> Sorry.
O nie!
Nie!
Ole się.
Co kierowca
Nie, wypadłem poza mapę.
Pierwszy,
Nie!
jest?
pierwszy, pierwszy, pierwszy jestem.
Nie!
Aha!
Nie!
Spadłem.
Nie!
Jestem wciul na prowadzeniu.
Teraz to ja jestem.
Nie, ja już przechodzę, chłopie.
Ej, zgliczowałem się, okej.
A, to ja jestem drugi. He.
Okay. Chyba dotarłem później.
Dobra, git, lecimy widzowie, lecimy.
Ale speedruna zrobiłem.
Trzeci!
Lecimy.
O!
Zenon dwa.
Dobra, mamy to. Przechodzimy.
Ale speedruna zrobiłem, co jest?
Lecę, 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 lecę! A! I jestem!
Dobra. No i git.
Iron, gdzie ty jesteś?
Jo.
Trudne chyba P.
E, dobra, kto, kto jeszcze gra?
Kto został?
Ej, co jeśli wypadnę z tego? Bo ja tu się ześlizguję.
Kto został?
O nie, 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 o, chłopcy.
Tak, ty się...
Czekajcie, gdzie wy jesteście w ogóle?
Nie, to diabeł jest Iron!
No właśnie. Co?
Iron.
No Iron? Iron przeszedł już.
Już
A.
Kto został?
przyszedłem.
To już każdy przeszedł, dobra.
Ja już tu po prostu lecę po osobach, patrzę kto, kto sobie gra tutaj. Ej, ten marynarz jest ładny. Ten skin.
Śmiesznie, bo przeszedłem pierwszy, co nie? Ale jakby
Patrzcie, patrzcie na samym końcu!
Ja drugi.
z tych wszystkich osób tutaj jestem ostatni.
A drugi to się tak szybko rozkręciłem.
Że to było mega szybkie.
No, bo to jest łatwa mapa.
No.
No to jest mapa łatwa.
Nie, ktoś powiedział, ktoś z was powiedział, że to jest trudne.
No kto?
No ja powiedziałem to, bo coś się ślizgamy.
Acdawach to powiedział.
Inaczej ja w tą grę...
No bo coś myślałem.
Jakby to, że się ślizgamy, to przez to przeszedłem
Inaczej, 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 inaczej,
No dobra.
pierwszy.
inaczej. Ludzie inaczej, bo w to grę grałem jeszcze wcześniej na telefonie, nie? Na telefonie to było ciężko, niestety.
Ej, jestem jedyny taki czekoladowy.
Ja jestem czekoladowy, ty jesteś czarny.
Ten żółty jak klocek Lego.
No to... Jestem jedyny czarny.
Trochę, no to... O, dobra, czekajcie, przechodzimy, przechodzimy.
E, Dawaj, dawaj w to lecimy.
Dobra. Jak to jest Hot Maciu sześćdziesiąt dziewięć?
To ja.
Ja pierniczę. O nie,
Na
Dobra, będę
teraz...
brzuszek.
pierwszy. E, e,
Siema
Ja tego, niena... ja, ja tego nienawidzę.
ja zero.
Zeler, siema Zenon.
Ja pierniczę. Ała, dostałem plaskacza.
Wywaliło mi trochę.
Ale dostałem gonga. Lepę.
Ja też.
Ej, bo to
Dobra,
Lepa.
można...
Uuu!
Iron, jesteś pierwszy.
Aha, dobra. Nie, lepiej jednak nie iść tam do przodu, bo tam nie wyjdziesz.
No nie!
Bracia najlepsi znowu!
Kurwa!
Bracia najlepsi!
Ej, dostałem z tego, ale nie spadłem.
I jest, przeszliśmy.
No, co, gdzie ja
Dobra, ja to robię, robię to.
Dobra, czekajcie, czekamy.
jestem?
Dobra, przyszedłem tutaj.
Gdzie ja jestem? Jakim cudem ja nie spadłem?
Dobra, jest, przeszedłem, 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 przeszedłem.
Zenon, dajesz, dajesz!
Dobra, dajesz, dajesz, speedrun, speedrun, robię, speedrun,
Dajesz, dajesz!
Zenon, nie bądź chamski, proszę cię.
speedrun.
Ja jeszcze osoby z teamu muszę się dostać.
Dobra.
Jest, dobra, przeszedłem, git.
Dobra, wszyscy są?
To się da jakoś ludzi łapać?
Przeszli.
O nie. O nie.
Wszyscy przeszli.
Nie wiem, nie ogarniam sterowania.
Chyba da się.
Pobierz gej...
Dobra.
Koniec rundy.
No, Majson pobierz gaming. Boże.
Koniec, nie ma. Uwaga, kto, wy, kto wypadł z naszej ekipy? Dobra, nikt nie wypadł.
Znaczy chyba nikt.
Bo jesteśmy świetni.
No, my jesteśmy prosami.
Czemu hot piszesz przez
Normalnie, pro
Tak.
Ej.
C H?
playerzy. O kurde,
Ej.
Dobra, czekajcie.
O, to, mo- to
to może być trudne, bo
O
może...
Tutaj spadający
w ogóle.
nie, nie, to akurat, nie, to akurat, to było w miarę łatwe akurat.
kosz, tutaj mam szansę.
Ej, tutaj może tylko jeden wygrać.
No nie, dobra, to...
Czemu oczywiście ja dostałem z młota?
Ja też zostałem, spokojnie.
Bo co, bo czarny?
No, ja, no nie wiem, wiesz.
Dzięki, Zenek.
Kurna!
Nie przejdę tego, ja tego...
Iron, co tak szybko?
No, czemu akurat we mnie wszystko musi trafiać?
Dobra, wyjaśniam to.
Bo co, bo czarny jestem?
Tak.
Spokojnie, Majson, ja też tak mam, ja też tak mam, Majson, spokojnie.
Iron, zwolnij ty chuju!
Zenek, nie, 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 nie.
Ale ty nie jesteś czarny.
No nie, ja już nie dotrę.
Nie, ja jestem...
No nie no!
No i wygrał.
O, no kurna, zostałem lewe.
No co jest? Ja...
No i wygrał.
Nie!
Drugi!
Eee.
Ej, bo ja ledwo się...
Nawet trzeci byłbym.
Ja się ruszyć nie mogłem.
Łatwo.
Żenada.
Zenon wygrał.
Demon!
Zenon wygrywa. Ja wyglądasz,
Łatwo.
Dobra.
wyglądasz jak klocek Lego.
No mówię, że mam postać z Lego.
Dobra, y, ktoś wychodzi, żeby nie zmieniać kodu ponownie.
Nie no, nie, ja nie wchodzę. Nie no, zmieniamy. Jeszcze raz gramy.
Czekajcie, czekajcie, to poczekajcie na mnie.
Chwila. Z W.
Właśnie z gry.
E, Dajcie mi dwie minuty.
Słyszę tak to, jak gram.
Uuu, od, chyba mogę odebrać skórkę w końcu. Będę miał pierwszą skórkę moją.
O, ten, z Battle Pass. Mogę losowy, losowego skina.
A, zwykła.
Ja też.
Wyposaż teraz.
Ej, bo jest Eggman z y, Sonika. I epicka postać!
Nie, Boże święty!
Ja dostałem epicką postać.
Zwykła. Zwykła, minął mnie piską.
Dobra, kto, zmieniacie kod. Dawajcie kod.
Nie, nie zmieniamy, nie zmieniamy. Wchodźcie to sam.
Osiem coś tam jest.
Wchodźcie na osiem, dziewięć, jeden, jeden, osiem,
Eee,
Osiem, dziewięć.
dziewięć, jeden, pięć, pięć.
Powróciłem.
Dobra, kasztany, kasztaniusz.
osiem, jeden.
osiem, dziewięć,
osiem, dziewięć.
Ej, słuchaj ta.
jeden,
No.
Co?
pięć, pięć.
Mianowicie został zrobiony nowy kanał. Prawdopodobnie już macie z trzy pingi. Polecam go obczaić.
tak, są trzy dni.
Pomysł na zwiastuny widzę.
Tak, pomysł na zwiastuny.
Pomiń wersję. Przechwytuj okno.
Twoja grupa weźmie udział w, odbiera...
Nie, nie, nie.
w dobieraniu graczy, gdy naciśniesz zagraj.
Ej, ludzie, jak coś jeszcze chwila, muszę jeszcze ten, psowi dać jeść.
Dobra, czekamy na cię.
Dobra.
My
Jaki pies?
Nie wiem, czy to Zelerek wygrał rundę na odcinku, więc witam.
czekamy, my sobie tutaj...
No.
Tak?
Zelek, możesz się dumny.
No, no jestem, jestem. Zaszczyt.
Ale tak wiem, co będzie przerąbane?
To był zaszczyt.
Co? Chód Maciek sześć dziewięć.
To jestem ja. O co?
Pod przez C H.
O Boże, chłopie.
To jest najlepsze.
Dobra, ludzie, wchodzimy, gramy się.
Ja wiem, że napisałem przez C H specjalnie.
Zbezcześciłeś.
Spokojnie.
Mogło być Pussy Destroyer.
Ja pierdolę. Ale ludzie, gramy.
A kto...
Nie.
Ej, bo mam
Ludzie, startu.
A kto to jest?
mały problem.
Jaki?
Więc czekamy na Aspiona.
To, to można to w oknie zrobić, bo jakby mi O B S tego nie chce. Normalnie.
No to...
Mi obecnie nagrywa spokojnie.
Przechwytywanie, przechwytywanie gry, przechwytuj konkretne okno i klikasz okno dane.
Ale mi się chodzi, czy da się to jakoś zminimalizować, żeby to nie było F jedenaście.
Tak.
Jakby.
Tak.
Wchodzisz w ustawienia i tam zjeżdżasz na dół i tam masz rozdzielczość i w jakim oknie chcesz grać.
Mm.
I da, daj w oknie i zmniejsz sobie tam chyba na tysiąc sześćset na dziewięć, na dziewięćset.
A dobra, nie, już nieważne, działa mi już.
A, dobra. No to zaczynamy?
Czekamy na Aspiona.
Bo jakby w O B S-ie,
No dobra.
O.
nie? Pokazywał mi...
My, let's go.
Let's go.
Po, ej, po tej rundzie dajcie mi...
Gra jest piękna.
Gra, o dziwo.
Co po tej rundzie?
E, dajcie mi ogarnąć jeszcze O B S-a, bo nie, nie mam jak nagrywać.
Nie no, my nagrywamy.
Okej.
Kurwa, bo nie...
Okej.
Stary, obejrzysz sobie rozgrywki, my sobie tutaj nagrywamy.
Aspion to jaka tam...
Ale ja chcę dla siebie jeszcze na...
I zobaczycie, jakiego kozackiego mam skina, co nie?
Ale ja chcę jeszcze dla siebie nagrać, kurwa, no.
No to nagrasz, Boże święty!
Ja się nie dowiem. No przykro.
Ja, dwa, ja i tak dwa filmy co najmniej z tego nagram, albo trzy.
No.
Przykro trochę.
A ja bym chciał cały czas.
W zasadzie jeśli chodzi o półgodzinne filmy, to trochę jednak będzie.
O ja.
Nie!
Tylko nie ta mapa, nie.
Wy frajery!
Co? Ja przeniknąłem przez trampolinę! Jaki bany duch!
Ło.
<laughs>
No przeniknąłem przez nią!
To, ta gra jest
No nie.
Jest, jebany
zbugowana, nie.
Ej, przegram.
Ludzie, czy znowu, czy znowu gram zbugowanego?
No nie. Po co ja, po co ja kliknąłem spację?
No kurna! To jest, ja ni, ani raz tego nie wszedłem. To jest tak zbugowane.
Dobra. W tej rundzie nie przejdę.
Nie, ja też nie przejdę.
G G.
Dobra, wszedłem git.
Chciałem przyszpanować i...
Ja, ja przejdę jak.
Nie, w drugą stronę polazłem.
Dobra. A jestem pierwszy, co jest? O, git. <laughs> Czemu jestem jako pierwszy?
Siemaniu, co tam?
No nie.
Dobra, dobra, ja jednak przejdę, jednak przejdę.
Ej, tutaj jest, tutaj jest ładny lisek.
Acdawach, dajesz, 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 jesteś blisko. No nie.
Zaraz dojdziesz?
Nie.
Ej, ja nie wiem, kto ma jaki nick.
Acdawach. Gdzie wy jesteście wszyscy?
Nie!
Iron, Iron, no nie, no nie.
No nie.
Dojdźcie, no jesteście blisko, no nie, nie.
Dobra, dojdę, dojdę.
Nie ślizgajcie się, dobra, no nie, jest blisko.
Co jest? Ale chłopie mnie położyło.
Ej, mam pomysł, jak dojdziemy po tej grze, zobaczmy, bo na pewno da się tutaj spychać jak w Fall Guysach.
Dawaj, dawaj. O.
Po prostu zobaczymy jak ten.
Jest! Przyszedłem!
Jak się spycha i osoby, które z nas pierwsze niech dojdą, niech się ustawią i spychają wszystkich, którzy są z naszej ekipy.
Zjebane.
Nie da się, nie da się spychać.
Tak, da się tylko pchać.
Da się obijać od siebie.
No.
Aha, dobra.
Bo testowałem, czy da się.
Da się zrobić mur chyba.
Znaczy jest tryb, gdzie da się odbijać.
A z tym jaka psa w końcu.
Inaczej, inaczej.
No ja.
Da się, da się spychać, ale tylko na specjalnym trybie.
Co to jest?
To jest fajne.
Unika laserów.
Laser tracker, unikaj laser.
No musicie po prostu unikać laserów, nie? Unikać laserów.
No i to fajne,
E, może przyjść...
Proszę państwa, musisz skakać.
taka skok...
O, dobra, to w tym sensie będzie, okej.
Skakanka.
Dobra, skoczyłem. Jeden skok zrobiony.
Okay. S.
Jeden zrobiony skok.
Elegancko.
Jeszcze skoczę.
Może nas...
Musi, musi osiem osób odpaść.
Dobra.
Pierdalaj! O, dobra.
Opa.
Operujcie kamerą, bo to z kilku stron leci po chwili.
Opa, opa.
Proszę państwa,
O ja pierniczę.
O!
e, Paweł będzie skakał.
A!
A!
Jest!
Przeszedłem!
Przeszedłem! Co jest?
Szybko!
Przeszedłem!
Ej, ale ten laser prawie mnie tknął, kurde.
Szybko!
On mnie tknął już tak naprawdę, jeszcze byłem centymetr.
Mnie tak samo.
Ej, nasza ekipa, nasza ekipa,
Dobra, wszyscy są,
Milimetr.
ej!
wszyscy są.
Ej, jeśli się przyjrzeliście, nasza ekipa jest
Majson, ty masz skina?
Kurde.
na samej górze. Więc wiemy, kto z ekipy
No.
E.
odpada, kto nie.
No my stoimy w rządku.
O nie!
O nie! Ej, mam pomysł.
Nie!
Ej, ile tu są cztery piętra. Ja zlecę na sam dół i usunę wszystkie bloki, żeby było wam łatwiej.
<laughs> Dawaj. Dawaj.
Poświęcenie!
I am the hero.
I
I'm going
Nie!
feel Valentine.
to be a hero! O, przerwa! Przetrwałem, ledwie, ale przetrwałem.
Nie.
Nie, spierdalaj!
No nie, spadłem niżej.
Nic śmieciu.
Gdzie jesteście? Ja jestem na drugim.
Ja jestem na trzecim.
Dobra.
Chyba.
Ja jestem jeszcze na drugim.
Siema Zenon.
Ja też. Siema.
Siema, siema, co tam u ciebie, jak życie?
Nie, Zeler! Zeler!
Nie, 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 nie!
Zeler, jak ty mogłeś?
Ej, bo ja jakby skakałem, nie?
Nie, nie. Nie, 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 nie.
Iron.
I zginąłem.
Ja, no jest.
Dobra, dobra, czekajcie, czekajcie jeszcze.
Braciszku.
No nie, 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 nie.
Nie, to zaspadnie, to zaspadnie.
Chujowo braciszku.
Nie, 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 nie! Nie, nie, nie.
Mm.
Ja pierni.
Iron, ty czarnuchu.
Aspion! Aspion, ty ruszaj się.
Ach!
Nie, <laughs> kurde, nie!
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 Przez to wygrałem!
Nie, zwoliliśmy.
Ej, co? Ej!
No, pod Iron czy Zenon?
Co?
Ej, ja pra...
To jest osiem na siedem osób przegrało.
Który wygrał? Który wygrał?
Kto to wygrał?
Ej, trzecie miejsce mnie...
Ej, nikt nie wygrał!
Czekajcie!
Wygrał, jebać!
Ej, każdy... Ty, nie ma...
Jebać nas!
Nie, nie ma zwycięzcy.
Nie ma zwycięzcy, bo obydwoje oblaliśmy w tym samym czasie.
Ej.
Nikt nie
Ja...
Eee, ej, dobra, czekajcie, ja wyjdę i
wygrał.
Czekajcie, mam ogłoszenie parafialne.
żebym sobie tylko ogarnął, jak to nagrać. O co chodzi.
No co?
E, Jak coś, to żebyście do trzydziestego napisali tego e, swój pomysł na trailer, ok?
Ja, ja wyszedłem...
Spoko.
Dobra, dobra.
Jasne.
Do trzydziestego, który jest? dwudziesty trzeci, okej.
siedem dni, tydzień.
Ja wyszedłem tylko na chwilkę, ponieważ chciałem coś zobaczyć jeszcze sobie.
A ja muszę, jak w teorii nie biorę udziału fabularnie?
Dobra. Miłego...
Tak, trochę. Znaczy biorę, ale chodzi mi, że nie nagrywam.
Bier, bierzesz bez
To muszę odpowiedzieć?
E,
gadania.
Chyba nie.
Zenek, ty jesteś kamerzystą.
Jasne.
E, powiem...
Nie, operatorem kamery, nie, nie porównujmy go do
Zenek. Zenek.
No właśnie,
tego czegoś.
Chowam się.
no właśnie.
Zenek, ja ci powiem tak.
Miłego grania.
dobra, włączam O B S-a.
Czekajcie, czekajcie, czekajcie.
Jeszcze ktoś włączy, weźmie mydło mi podstawi
Ej, mam pytanie, jak jest ta gra, czy ona wykrywa, jak po prostu sobie ustawicie na przechwytywanie ekranu samo?
Ej! Ej, jaki był kod, bo nie pamiętam.
Tak.
osiem trzy dziewięć cztery zero.
osiem, trzy, dziewięć, cztery.
cztery zero.
cztery zero. Dołączajcie.
Musicie mi dać czas, bo niestety ja muszę
Dobra, jestem.
E, przechwytywanie gry.
O B S-a. Czekaj, już mam O B S-a odpalonego, teraz tak, odpalam grę, bo ja nie mogę, jak mam gry ze Steama, to ja nie mogę prze przejść na te z pulpitu, nie wiem czemu, na pulpit nie mogę.
Jest to muzyczkę włącz.
Alt Tab.
No właśnie nie mogę alt-tabem na pulpit przejść.
To napraw sobie klawiaturę.
Ale ja robię alt-tab i ja mam wszystkie... E...
Dobra, dobra, zaczynamy grę kolejną. W ogóle to jest zabawne, ponieważ ja co, co rundę robię cięcia.
No spoko.
Hmm?
Co
Nie, ja, ja nagrywam to coś pomiędzy rundami, bo może będzie na montaż.
W momencie coś śmiesznego powie jeszcze ktoś.
Obyć
Na przykład
Ja wszystko, ja
kąt jakiejś swojej
ork.
wszystko, ja.
ściany.
Tak, ja wszystko nagrywam, tylko że po prostu potem wszystko nie, nie
Ja nagrywam
O nie!
wyszło wszystko.
Ej, to będzie trudne, to będzie trudne.
Nie, o nie, dobra.
O nie!
Bo będzie...
Hmm.
Śmiech nadchodzi, nie?
Ej, chodźcie wszyscy na lewą stronę, współpracujmy, na lewą chodźcie.
Ja lecę z moim bratem.
No jestem obok ciebie.
Po lewej stronie bądźmy cały czas.
Skocz!
A, a to jest proste, trzeba tylko dość szybko przeskoczyć na to.
Dobra.
Dobra?
No patrzcie, my z Zelerkiem już jesteśmy na przodzie.
Nie, ja nie. No.
O kurwa,
Obok was.
Leć, leć.
te kości, co to jest?
No czekajcie, dobra, spokojnie, będziemy tak chodzić, to nic się nie stanie.
Dobra, wchodzę między nimi.
Na ukos można.
Nie, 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 nie!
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 Kurna!
Nie!
Nie, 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 nie!
Jestem między nimi.
Nie!
Nie, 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 nie! Dobra, udało się! Dobra, wyszło, wyszło. Wyszło, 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 panowie.
No fuck! Nie!
Ej, ta
Spadłem!
Wyszło, kurna!
gra to jeden wielki żart, wiecie dlaczego?
Czemu?
Ja spadłem w szparę pomiędzy kości kościami.
Nie, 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 no kurno!
Ja też. Ja też.
Też, ja też, no.
Będę
Dobra.
To jest.
drugi, będę drugi, będę drugi.
Dobra.
Mm.
No przejdę to.
Elo.
Acdawach nie, co ty zrobiłeś?
Dobra, jest git.
No nie wiem właśnie.
Dobra. Easy to było w miarę.
Fioletowe.
No nie, co wy robić?
O.
No.
Zielone.
Dobra, biegnę, biegnę, biegnę.
Dobra, przejdę.
Jestem! Jest, doszedłem.
Jest, dobra, udało się.
Ja nie mam... <laughs>
Kto nie...
O, widzę, już widzę, widzę.
Kto nie może przejść?
A zobacz, musisz też...
Jak zrobić?
Ej, ładnego mam skina?
Ach, dawaj, dawaj, dawaj. Oj, dawaj, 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 w prawo.
Ej, fajnego mam skina?
Dawaj, jak dawaj.
Ograne!
Dobra, brat doszedł.
Dawajcie, dobra.
Dobra.
Doszli wszyscy. Wszyscy doszli, dobra, git jest.
Bo zaraz ktoś jeszcze za mnie, mnie przejdzie.
O, dobra, nasza ekipa przyszła.
Dobra, już wszyscy.
Wszyscy doszli, to brzmi jak jakieś...
Ta gra to jest geniusz, majster.
Nasza ekipa, nasza ekipa jest na samej górze, taka piątka.
Dobra.
Zresztą widać idealnie.
No.
Ej, wszy...
Ale no to jest, to jest...
Kurwa, wszyscy doszli, to brzmi jakbyśmy mieli tu jakieś koło wzajemnej masturbacji.
Ej no.
Nie.
<laughs> O nie.
To trzeba wyciąć.
Aspion, Aspion, czemu ty wszystko...
Nie, to będzie piknięcie w odcinku po prostu.
Tak. Aspion, ty wszystko zamieniasz, kurde, na co normalne, na jakieś rzeczy zboczone.
Nie na zboczone, tylko napierdolę.
To będzie trzeba wyciąć w odcinku, nie?
Nie, ale kurde, no nieważne.
Deja vu, tu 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 tu.
I was in the space before fire on the street and I know it's my time to go.
Dobra. O nie! Nie, no nie.
Oliniu!
Nie, nie, co jest?
Deja vu, I in the place
Ale,
Nie, nie.
before, I on the street.
ale drifty robię. <laughs>
O nie, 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 nie.
Paka!
Ach tak.
What?
Nie.
Face the rainbow,
Widziałem, jak zostałeś.
Lecimy.
motherfucker! Siema Iron!
Lecę pierwszy! Będę pierwszy!
Jest, jest. Dobra.
Jestem pierwszy!
Leciński, jest ciebie dumny!
Siema Iron!
Siema, mordo!
Dobra.
Ogółem jak jest takie w dół, to
Lecę do was.
Dawaj, jak dawaj, jak
polecam dwa
Lecę.
dawaj.
razy kliknąć spację.
Dża. Dobra, dobra.
Jo.
Dół lecieć się.
Nie skacz, nie skacz, biegnij po prostu.
Nie.
Dobra, dobra, już. Dobra, już doszedłem. Teraz reszta jeszcze musi.
I tam jest jakaś
Dobra,
Co tu się robi?
osoba.
Deja vu!
Acydowak.
Dawaj! Doszedł.
Dobra, Acydowak doszedł.
Kto jeszcze nie doszedł?
<laughs> Nie mówcie tego tak!
Ej, jestem ciekawy, czy mnie wyrzucą jakoś.
Nie mówcie, nie mówcie tego doszedł, bro, błagam.
Nie, doszedł.
Ale to idealnie pasuje, wszyscy dochodzą w tym samym czasie.
Przeszedł. Przeszedł.
Kurde.
YouTube, we are friendly!
Przeszliśmy wszyscy.
We are friendly, YouTube!
Wszyscy przeszliśmy.
Wszyscy prze...
A Jezu, oni... O nie,
It's
Cała ekipa
wszyscy...
not...
przeszła.
O nie, my wiemy co będzie, jaki finał. O co to kurwa jest?
A nie.
Nie, ja tego nawet nie przechodziłem.
Swałek.
Jestem...
Ej, tego ja nie przechodziłem. Ej, ludzie, tego nie przechodziłem nawet ja.
O nie.
Jestem...
Ej, dajcie wygrać!
A ty w to już grałeś?
Dajcie wygrać.
Na telefonie tam? No a...
Dobra.
No nie, no zepchnęliście mnie.
No dawaj, grubasie.
O nie! Umarłem.
Ed.
O, jestem pierwszy!
Ty, dobra. No nie, no nie!
Ty, robię to.
No nie!
Akcjon! Nie dam ci wygrać! Nie tym razem!
Nie!
Dobra, jest git, jest git. Dobra, doszedłem.
Nie! Umarłem! Nie, ja tego już nie wygram.
O tak, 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 dobrze, dobrze. Dobrze, gro.
O, tak, tak, dobrze.
Żyję!
Nie!
Ja żyję!
Nie!
Tak to
No nie, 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 do farby.
Nie wierzę, nie wierzę. Na ko-
Nie!
Wow!
Jakbym się na końcu nie wywalił, to bym to jeszcze wygrał.
Nie.
Skończy...
Nie, ktoś już przeszedł.
Peter!
Nie, no cholera.
Skończyliście już grę?
No.
Iron.
Serio?
No.
Ja pierniczę.
Ej, to ja bym to wygrał.
Jestem potężny!
A gdy... Oj, co?
A, a da.
Nie, Acdawach?
Jak gdybym w jednym momencie... Ja...
Nie.
Jak gdybym na tych pierwszych wałkach się nie wywalił, to bym to wygrał ogółem.
U.
A
Skończyliście już? Mogę
No
jasne, jak zwykle.
dołączyć?
i dalej.
No, wiecie, co jest najlepsze?
Tak, jasne, byś wygrał.
Ja się wy...
Korona.
A wiecie, co jest najlepsze?
Dobra.
Hmm.
A, zmieniliście znowu kod. Wiecie, co jest najlepsze?
Nie.
Ja na, na, do końcówce się wywaliłem.
Jaki kodzik, wariacie?
E, jeden, cztery, osiem, dziewięć, osiem.
<laughs>
jeden, cztery, dziewięć, siedem, osiem.
jeden, cztery, osiem, dziewięć, osiem.
dwa, jeden, trzy, siedem?
Jeden, cztery.
jeden, cztery, osiem, dziewięć, siedem, osiem.
dwa, jeden, trzy, siedem?
Czy dajcie ten kod, kurwa!
Nie, jeden, jeden, cztery,
jeden,
Tak.
osiem.
Jeden, cztery, osiem.
jeden, cztery, osiem,
No.
jeden, cztery.
Osiem.
Oho.
dziewięć, osiem.
Okej.
dziewięć, osiem.
No
No i
Dobra, dołącz.
i git.
Ej, a, ej,
końcówka dwa, jeden, trzy, siedem.
Dobra, dołączyłem.
a gdzie macie w ogóle narkotyki? Bo ja mam narkotyki w nosie.
<chuckles>
Wiesz, że to muszę teraz zmontować.
A,
Tak.
wiesz, że ten mem jest
Eee.
Nie, po prostu piknięcie.
kurwa taki przeruchany, że ja pewnie...
Piknięcie najzwyczajniejsze.
Wiesz, że ten mem jest bardziej przeruchany niż rosyjscy żołnierze przez Ukrainę?
No.
<laughs>
<laughs>
Dobra, to akurat wstawię, to akurat wstawię.
To chyba bardziej... A to chyba bardziej się.
<laughs> Ja to wytnę, dlaczego?
Ja pierniczę.
Bo oczywiście za to będzie demonetyzacja.
No.
A co tam jeszcze na demonetyzacji nie mam,
No oczywiście, że będę. No oczywiście.
E, to jest teraz najlepsze.
nie?
Ja tego, ja tego materiału nawet nie montuję, ja go na szturmo wrzucam taką.
O, <laughs>
Powiem tyle, no ja, ja lubię sobie filmy zarabiać, nie? Więc ja muszę to wycinać, wycinać, wycinać
Nie wrzucaj dosłownie.
ale i tak nie będziesz zarabiał, bo nie masz minut wyrobionych.
filmy. A skąd wiesz, jaki mam kanał?
<laughs> Na pe- Wiem jedno, na pewno nie masz wystarczającej
Ale, ale tam, ale tam w chuj trzeba minut, ile ty niby nagrywasz?
Nie! No
subskrypcji, tylko ten.
Nie, trzeba mieć na
debile głupie mnie zrzuciły!
No nie, byłem tak blisko.
tak blisko jak ja.
O! Dobra, idealnie, idealnie.
Nie byłeś nigdy.
Acdawach co ode mnie ściąga. Nie, dziura!
Siema, Aspionie!
Wpadłem w dziurkę.
I jak?
Witam, czekaj tu, czekaj, czekaj.
O kurde! Ja pierniczę!
Kurwa, ej, krok za wcześnie i byśmy byli martwi, cześć.
No ty widzisz co?
No nie, taki nie fart.
Czemu? Co się ze mną dzieje? O, to ty to widzisz?
Witam się, wyłącz
Nie, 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 nie! O kurda! Byłem pierwszy!
Jaki tuńczyk, jaki zdychający
Co jest z tą grą
Ja nie mogę.
tuńczyk się ze mnie zrobił.
nie tak?
Dobra, dojdę.
Widziałem to, Aspion, widziałem.
A, doszedłem.
O!
Dobra, to ja też, też. Ale ja byłem pierwszy, to tak.
<laughs> Ten dźwięk, który przy okazji wydałeś.
Dobra. Ja byłem pierwszy, ale tak mnie zwaliło, że tragedia.
Normalnie.
O!
W ogóle
Co on robi?
Gość się wywala.
przypomniał mi się taki mem, taki fajny mem z Machinimy.
O nie, on zwali się.
Paradoks! Doszedłem do przyszłości!
No.
O! Przy okazji miałem orgazm.
Dobra, czyli... <laughs>
Uj.
<laughs> Jest.
Ja mam skina ogółem, bo to jest epicki skin, którego ja mam.
Weź zostaw
Ej, ten
Dobra, to
żart.
hajaki, ten hajaki.
Taka rada, zostaw żarty o seksie mi.
Ale to dla...
wy, ludzie.
E, e, to Majson, dlatego skampisz przy
Oj, panowie będą
Ej, czy wy
spawnie jak...
przez was dużo wycinania.
wiecie, co ten hajaki robi? Jego dosłownie wypieprza w powietrze. Patrzcie na to.
Tak?
Właśnie widzę, co jest z tymi ludźmi.
Będę miał. Przez was będę miał mega dużo montowania.
A mi się nie
<clears throat>
Dobra, ktoś tam przyszedł?
podoba... Ale mi się nie podoba ta epicka skórka. Chciałbym jakąś, kurde, jak nie wiem, ten strażak albo Rzymianin, to jest kozak.
A ty
Taką, tak
No,
też masz
rzadkim kurczakiem.
przydałeś się.
epicką skórkę?
No mam epicką, mam niebieskiego diabła jakiegoś.
Ja mam rzadką, która jest kurczakiem.
A ja mam też epicką, ale ja mam jakąś taką panią.
Ja mam, ja mam zwykłą, ja mam zwykłą jakąś.
Chociaż... Chociaż z drugiej strony w tym skinie wyglądam to jak Harley'owiec na emeryturze.
Dobra, lecimy, lecimy, dobra,
<laughs>
Tak jak
dobra.
Dobra.
kurczakiem grałeś.
Nie, nie, lecisz, lecisz, lecisz.
Ej, ten kurczak jest fajny.
Prawą stroną jest łatwiej.
A znowu ta mapa bez jaj. Ile ta mapa może się...
Deja vu.
Deja vu.
No bo mogli. Ale kuźwa, mogli...
Ja nie rozumiem dlaczego...
And the spin
To trzeba tu.
Ej, ale mogli dać w końcu jakąś nową mapę, a nie ciągle tylko te same.
now.
To się losowo trafi, stary.
No wiem, no ale to jest wkurzające.
<laughs> Ale wszystkich przyblokowałem. No nie!
No. Prawy.
Nie, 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 dobra, dobra, przepraszam sekundę.
Dobrze ci tak!
Pchać, trzeba pchać.
No nie no, ktoś mnie przyblokował, ja nie wierzę w
Jest, jest,
Nie!
siebie.
jest, jest.
Kurde, Acdawach, popchałeś mnie!
Dobra, easy.
Jest trzy.
Dobra.
Czwarty.
Drugi.
Dobra i...
A nie, trzeci. <laughs>
Czwarty.
<laughs> Który trzeci?
Dobra.
To czwarty.
Ja my to
Ej,
Ja też
saj!
zepchnął się.
czwarty.
Gdzie to jest? Iron obiekt, dobra, już i tak gotowe.
A!
Dobra, wszyscy z naszej ekipy? To znowu
Dobra.
Nie, jeszcze ja, jeszcze ja, lecę, lecę.
ten.
Zenon
Iron, o czarny, dobre.
A.
jeszcze leci.
Nie zdążysz, nie zdążysz!
Jestem!
A dobra, czyli wszyscy z ekipy są.
O.
Ej, czy ktoś z was słyszał, co ja zrobiłem, czy nie?
No to znowu finał przeciwko sobie.
Nie.
Nie.
Teraz będzie spadanie.
Tak, teraz będzie.
No świecę.
Ej, znowu finał, finał przeciwko ekipy.
No albo wyścig, bo wyścig już przed chwilą mieliśmy na finał.
No.
Co to?
Dzik jest.
O nie!
Co to jest?
O nie, nie, nie.
O!
No co z tym cho- co?
Nie
O!
Co to jest?
możesz się dot...
Takie klocki.
Nie daj się dotknąć laserom.
Takie...
Znaczy klockom.
Nie, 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 kloc... nie, nie.
Nie, nie.
Gra,
Może,
A to jest
gramy w
może nie.
Tetris.
Tetrisa?
Gramy w Tetrisa.
<laughs> Dokładnie, w Tetrisa.
Mamo, mamo, gram w Tetrisa.
Te zielone wbiegajcie! A nie, dobra.
Aha, to można je dotykać, tylko że ten, nie można dać się
O!
One spychają.
zepchnąć.
Tak, dokładnie.
E, mogą, mogą pęknąć, jak mają takie pęknięcia, da się je jakoś zniszczyć, tylko nie pamiętam jak.
Tak, sk- skacząc
Naszym.
Dobra, dobra.
dashem.
Wbiec w nie trzeba.
Dashem.
O Jezu, prawie, prawie mnie zwaliło.
Ja jestem dobry w tą grę, zawsze lubiłem
To mnie zwa.
A jakim cudem już ktoś zginął?
Tetrisa.
Nie wiem.
No właśnie nie wiem.
Ja chyba nikt zawsze ekipy.
A ja się nie
A bo
Teraz, teraz.
mylię, ja bardzo...
tutaj ten pchać do tyłu samo. Ale bez...
O nie!
O nie! Nie żyjemy, panowie, nie żyjemy.
Nie żyję!
Nie żyjemy! Nie, nie, nie!
Nie przeżyłem!
Nie!
Ale jestem dobry w tą grę.
Nie, no bez jaj.
O Jezu, nie! O, walczę o wasz, wasz szacunek!
Oj.
Nie.
Ja z tym
Aspion,
Pierdolaj,
robiłem
Aspion!
kurczaku!
przejść.
Teraz mi ze mną.
Aspion, dajesz!
Klocek zniszcz.
To jest wojna w tej chwili, wiesz o tym?
Dobra.
Rozwal tego kurczaka.
Dawaj, Aspion, dobra, dawajcie, dawajcie.
E, e, e. Tacy właśnie
O nie.
Te
was skończę.
Jak jest do was
kolców nie dotknij.
O!
rozumiem.
Dobra, Aspion, Aspion,
No właśnie.
Kurde.
Ale kurczak zginął.
Aspion! Dobra, Aspion, udało się,
Wygrałem? Koniec
Tak.
udało, tak.
rundy.
Aspion
Bo on się
Aha.
wygrał.
Let's go!
laserem zabił.
No.
Aspion wygrał!
Let's go!